Po wojnie był już obowiązek szkolny, tak?
Tak, obowiązek zaraz był, wszystkie.
Że pójść. I wszyscy poszli.
Tak, wszystko. I myśmy właśnie na Leszczyńskiego, to te klasy liczyły no najmniej te 30 przeszło dzieci. Klasy dla Leszczyńskiego w tej szkole w ogóle były duże. To takie chyba klasy jak tutaj to pomieszczenie, gdzieś po 40-50 metrów tu na pewno jest. Długi czas była tam katolicka szkoła teraz. To odkupili, ktoś to odkupił, mieli coś robić i nic nie robią. Stoi to puste, nie wiem jak to wygląda. Szkoła była piękna i duża w środku, bo była też taka podobna na Dąbrowskiego. Także ja tutaj tą podstawówkę jak kończyłam, wszystkie zresztą, całe rodzeństwo moje, wszyscy tu kończyli. Siostra najstarsza to już pracowała, bo skończyła w okupację i poszła, już chodziła do ogólniaka na Grodzką. Druga siostra też wpierw gimnazjum, potem ogólnokształcącą, handlową. Nie, siostra handlową, brat technikum elektryczne. Wszyscy się, mama wszystkich nas nie tylko wychowała, ale wykształciła wszystkich. Młodszy brat to też poszedł do zawodówki, bo trzeba było zaraz też, ale skończył tą trzyletnią zawodową i pracował. A najmłodsza to chodziła do szkoły krawieckiej odzieżowej, też na Konarskiego, też skończyła i pracowała potem w Modusie, brat w Makrumie, ten starszy w Telfie, co się tutaj na Grudziądzkiej, nie? A siostra moja skończyła ogólniak, ogólnokształcącą, no ale jeszcze uczyła się języków, także i mówiła i po francusku, i po niemiecku, i po angielsku.